Dzisiaj dowiemy się, kto z nas jest największym oszustem, a pomoże nam w tym pan Marek. Panie Marku, czy mógłby pan wyjaśnić zasady?
Obok waszych krzeseł znajdują się białe tablice. Co rundę otrzymacie kopertę z pytaniem. Jedno z was będzie miało inne pytanie niż reszta. Ta osoba jest oszustem. Osoba, która poprawnie wyznaczy oszusta, zdobywa 1 punkt. Jeśli oszust przechytrzy wszystkich, zdobywa aż 2 punkty. Czy wszystko jest zrozumiałe?
Ja jestem troszkę głupi, ale dam radę.
Zatem zaczynamy. Możecie podnieść swoje tabliczki. Po waszej lewej znajdują się koperty. Możecie zobaczyć, jakie znajduje się tam pytanie.
Rozumiem, że zapisujemy odpowiedź.
Proszę odłożyć markery. Pokażcie swoje odpowiedzi.
Czajnik i prąd.
Patecki.
Lego.
Nóż.
Dziewczynę.
A pytanie brzmiało, co byś wziął ze sobą na bezludną wyspę?
Ktoś Polskiego wziął?
Tak.
<laughs>
Jaka zdecydowana! Mnie przekonała!
No czajnik, no kto by wziął Lego?
Kto by wziął Pateckiego? Czajnik i prąd!
No przecież, a co z tym złego?
Jak tych do wiaderka ten prąd byś schował?
Na początku napisałem czajnika, dlatego że to jest mój najlepszy przyjaciel, więc chciałem go wziąć ze sobą na bezludną wyspę. Z drugiej strony pomyślałem, gotowałbym sobie wodę. Bez prądu bym nie ugotował tej wody, więc dopisałem i prąd na samym końcu.
Ja na przykład chwilę się zastanawiałam jeszcze nad Justkiem.
Najbardziej Wery.
Przecież justek po 10 minutach by cię utopił pewnie tam. <laughs>
Dlaczego ty bierzesz Lego ze sobą?
No bo, a co mam wziąć innego, jak tam wszystko było na naszej bezludnej wyspie?
Dobra, czajnik impostor.
Wszystko
To już widać, tak, to
Czajnik impostor.
można zbudować z Lego.
widać. Dobra, czajnik impostor.
Czas na wskazanie, kto według ciebie jest oszustem. Ostry, czy możesz oddać swój głos?
Ja daję głos na czajnika.
Czajnik.
Julkę.
Czajnik.
Arturo, czy możesz oddać swój głos?
Mój również czajnik.
Aha, serio? Myślałem, że tylko ja dam tego.
Oszustem był czajnik.
A, proste!
No jak ja miałem to uargumentować? No ja nie umiem kłamać.
Tak, no tak!
A w Monopolii kto kłamie zawsze?
A pytanie, jakie miał, to jaka była twoja ulubiona zabawka w dzieciństwie?
No to ciężko było akurat, żeby to jakoś, wiesz, ciężko było.
No.
Pora na następne pytanie. Proszę wpisać odpowiedzi na swoje tabliczki.
Arturo, co się tak długo zastanawiałeś?
Analizuję, analizuję, bo jest bardzo ciekawe pytanie. Poznasz je za chwilę, bo jesteś oszustem pewnie.
Arturo, czy zdradzisz nam swoją odpowiedź?
17.
3.
Od 5 do 10.
3.
7.
Bo co, Cristiano Ronaldo?
Nie, wolał Messi.
A pytanie brzmiało, ile osób zaproponowało ci przygodę na jedną noc?
Dobra, Wera kłamie. Gdzie ty miałeś trzy osoby, Wera? Gdzie ty miałeś te trzy osoby?
No.
O, a to w tą stronę, to w tą stronę.
Gdzie były te trzy osoby, Wera?
Mój drogi, przed spotkaniem was to ja dużo imprezowałam.
Przecież ty byłaś już wtedy w związku z Krzysiem.
No o!
Możliwe.
O Jezus Maria!
Aha! Dobra, dzwonimy do Krzysia.
Krzysiu, nie spoczywaj w pokoju.
Nie no, moim zdaniem ja i Czajnik mamy normalną liczbę. Artur też może mieć normalną liczbę. <laughs>
Bardziej mi dziwi, że Julka ma tylko 3.
No raz to jesteś ty, dwa to ja. <laughs> Dlaczego 17?
Ja mam zapytać ich, czy jakby nie wiem, jakby nie pytałem pod kątem.
A dlaczego akurat wiesz, że 17? W takim razie to jest bardzo konkretna liczba. Przy takich dużych liczbach już ciężko wiedzieć.
Ja generalnie patrzyłem pod kątem tego, ile razy... Nie, czekaj, czekaj, ile razy... <laughs>
Artur, czy kiedyś kogoś zdradziłeś? <laughs> Ale czajnik dał przedział na przykład.
No i dlatego leci pewnie. <laughs>
<laughs> No właśnie, on jest najbardziej real tutaj, mi się wydaje. Najbardziej clear jest on. Dziwne, że ty masz tak mało, to prawda.
No Julka w tym tygodniu myślała, że chodzi o pytania.
No bo ciężko mi jest stwierdzić, bo nie pamiętam wszystkich.
Jezus Maria, to ja mam źle, bo mam 17, tak?
Imprezy, tańczymy i normalnie ludzie podchodzą i w
I powiedzieli, że...
Prawda.
kółeczku przy innych proponują takie rzeczy.
Ja kiedyś Werę uratowałam ten.
Ale na przykład jak? No czekaj, czekaj. Konkret, konkret, przykład, konkret.
Wiem, pójdziemy do toalety czy coś takiego.
Poznajmy zatem, na kogo głosowaliście. Kto jest oszustem? Zacznijmy od Arturo.
Moim zdaniem Julka okłamała, ale się tylko przez przypadek, a Wera skłamała perfidnie. Wera.
Artur.
Artur.
Ja też daję Artura.
Ja daję też Artura, dlatego że nie wierzę, że on 17 dziewczyn miał. To tak jakby, bądź facetów.
Nie, jaki bądź facetów, przestańcie tak...
Zatem uwaga, oszustem był Artur.
Tak jest! Jest!
Mamy go!
A jakie pytanie było?
Pytanie jest mocne.
Pytanie było, ile pianek Chappie Ben byłbyś w stanie wziąć do ust?
Powiedziałeś, że 17!
Janek to tak na chama, że w stanie to 17 bym wsadził. No i chciałem wyjść po prostu na żarłoka, wyszedłem na puszczalską.
Arturo pokaże wam, ile pianek zmieści na Instagramie. Zapraszam na kanał nadawczy, tam wbijecie. Możecie zobaczyć, jak Arturo męczy się z piankami. No i kontynuujmy dalej.
O Boże. O Boże.
Danielu, zacznij.
Julka.
Każdemu.
Ostry.
Ostry.
Dajcie mi spokój.
Magical.
<laughs>
<laughs>
A pytanie brzmiało, komu z polskich influencerów śmierdzi z buzi?
Dlaczego dałeś mnie?
No bo za każdym razem jak się pytam o gumę, to nigdy nie masz. Teraz też nie miałaś.
Generalnie każdy przynajmniej wskazał influencera. Julka dała tylko każdemu.
To jest bezczelne, bo zawsze pytasz mnie o gumy też, a ja zawsze noszę ze sobą gumy albo holsy.
Bo ja chciałam być niemiła. Znaczy nie chciałam być niemiła.
Nie chciałem być niemiła, po prostu chciałem być niemiła i zaznaczam wszystkich, no.
Ja bym chciał się zapytać, Arturo, dlaczego Magical akurat? Poznałeś go osobiście, czy co?
Jakby uważam, że jakby nie miałem w głowie influencera, którego bym dał, on mi się wydaje najmniej zadbany, dlatego tak gdzieś sobie strzelam, że może on.
Nie, dlaczego daliście mnie?
No, stary.
Aha! <laughs> Trochę mi się przykro zrobiło, tak szczerze teraz.
Ostry, nie rób z siebie ofiary.
Trzeba podkreślić, że Ostry od kiedy ma dziewczynę, to <laughs> zaczął mówić.
No właśnie. <laughs> Ale nie, ale...
Dobra, no bardzo mi przykro z tym ostrym, ale załóżmy, że wierzę wam. <laughs>
No ja chciałem tylko powiedzieć, że ja dałem dlatego, że jestem miły po prostu i nawet jakby wam któremuś z buzi, to bym tego nie powiedział wprost.
Dzięki, Artur! Dzięki! <laughs> Naprawdę dzięki!
<laughs> Bądź.
A ty mi mówisz, że cały czas myję zęby, to dlaczego mi śmierdzi z buzi?
No, mimo wszystko widocznie to nie działa, nie?
No dlaczego?
Ale Lexi powiedziała, że lubi niezadbanych chyba, nie?
Poznajmy zatem wasze głosy. Zaczniemy od Ostrego.
Daję Julkę.
Ja daję Ostrego.
Ja daję Artura.
Daję Julkę.
A ja daję Ostrego.
Oszustem był Ostry.
Wiedziałem.
Wiedziałam, wiedziałam, on by mnie nie dał.
Wiadomo, że nie! Ale jakie było pytanie? Kto jest najbardziej leniwy?
<laughs> To już jeszcze gorzej.
Ale też myślałam o Magicalu.
Ty akurat to ci nie tłumacz, bo ty dajesz takie odpowiedzi, że ty najbardziej mylisz. To jest, tak nie można.
Ale Ostry dobrze kłamie.
Zaczynamy kolejną rundę. Arturze, zdradź swoją odpowiedź.
5 sekund.
1.
3.
5.
<laughs> Jak rosnąco.
Od 3 do 5.
A pytanie brzmiało, ile najmniej czasu zajęło ci poderwanie drugiej osoby?
I co, i ty mówisz, że 5 sekund, tak?
Tak.
Czy coś ci się tam popaliło jednak?
I mogę opowiedzieć nawet historię, to było...
<laughs>
Liżesz się? Tak.
Dobra, Artur, jesteś najbardziej sas, tłumacz się.
Wtedy już chyba byliśmy pełnoletni i pamiętam, że poszliśmy do klubu, była laska. Randomowo się zaczęliśmy lizać. Ładna była, więc w sumie miałem i trwało to dosłownie maks 5 sekund. Nawet słowa nie zamieniliśmy, po prostu tak poszliśmy.
O Boże, Artur.
No cóż, no pytać o takie rzeczy, to każdy ma jakąś dziwną historię w życiu.
Ja na przykład mówię, że bo tak mogło być. Ja byłam parę razy w klubie z Arturem i...
No I parę razy się całowaliśmy. No nie, no dobra, no mogło tak być, no ale realnie wydaje mi się, ja na przykład tak miałem w głowie, jak dostałem to pytanie, próbowałem sobie przypomnieć sytuację, w której realnie gadałem i próbowałem kogoś poderwać, rozumiecie, o co chodzi? A to nie jest podryw.
No to jest wyrwanie moim zdaniem.
No mi na przykład Wera tutaj nie pasuje.
Wydaje mi się, że mamy najbardziej realne odpowiedzi, tak szczerze. Szczerze najbardziej realne, czy nie?
Dla mnie Wera jest impostorem tutaj.
To pewnie miałeś jakiś ile wytrzymasz w łóżku i nie mogłeś oszacować. <laughs> 3 do 5 i się...
A co jeśli Artur miał takie pytanie?
Mega długo w sumie.
Ja bym chciała, żeby Wera powiedziała tą historię z jedną minutą.
Ale to jest ta sama historia, co z proponowaniem...
Krzysiu, przepraszam, Krzysiu, przepraszam.
Jesteśmy na imprezie, gość podchodzi do kółeczka i proponuje, nie wiem, coś tam.
Ale to ty masz poderwać.
Ale to ty masz proponować, to ty masz poderwać. Uuu, mamy ją!
Wera!
A, no to ja o tym nie pomyślałam.
Mamy ją! Ale nie, to Vera jest USA, no właśnie, weź to wytłumacz, no co, nagle on cię podrywa, ty go podrywasz, to go podrywa.
Dobra, Wera jest podejrzana.
No, ja nie musiałam nawet nic robić, ale go poderwałam. I co?
No ale czy właśnie nic nie robieniem też nie podrywasz tak naprawdę?
No to w takim razie ja bym musiała napisać 3 miesiące.
Co od 3 do 5, bo uważam, że to jest taki minimalny czas realnie, żeby cokolwiek powiedzieć do tej osoby.
To i co ty mówisz jak żółw? Ej, jesteś bardzo ładna.
A co ty mówisz, że jestem... Przecież ty dał 3 minuty, tak? Ty jesteś... Ty, Łosiu! Łosiu, dałeś tyle samo, co ja dałeś praktycznie...
A ona, no dobra, chodź się
Czas dobiegł końca, musicie zagłosować. Ostry.
Julka, nie, Vera.
Ja też daję Werę.
Artur.
Julka.
Ja daję Werę.
Tym razem oszustem był lub była
Był? A, no właśnie.
Ostry.
O, serio?
Co?
Co?
Niemożliwe!
Jaki
Serio?
Serio?
kłamca!
Niemożliwe! Serio?
Ale właśnie ciężko, bo wydaliśmy tak podobne odpowiedzi, że tutaj każdy mógł być dosłownie.
Jezu, ja ci już nie zaufam <laughs> niczym.
Pytanie, jakie dostał, jak długo myjesz zęby?
<laughs> Co ty gadasz?
Skłamał!
To było kłamstwo w kłamstwie.
Skłamał! Kłamał podwójnie!
Sprawdźcie, jakie pytanie kryje się w kolejnej kopercie. Zacznijmy od Artura.
Buźka slash oczy. Zaraz ci wytłumaczę kłamstwo.
Twarz.
Oczy.
Dłonie.
Oczy. <laughs>
A pytanie brzmiało, na jaką część ciała zwracasz uwagę, gdy widzisz kogoś po raz pierwszy?
Ej, Jula jest kłamcą.
Dobra, Julka jest zdrowa od strzału.
No, Jula jest, prosta runda.
Dobra, grajmy następną rundę, Julka. <laughs> To jest Julka.
Jula.
Ej, ale dlaczego dłonie?
Nie wiem, po prostu zwracam na takie rzeczy uwagę, no.
Co ty, Julka, pierdolisz?
Tak wyglądają moje dłonie.
Jaki ma Pola kolor oczu?
Niebieskie i co?
O. Ja to...
Dobra, no Julka jest impostorem, no.
Ta, 100%.
Nie, dlaczego?
Jakiego koloru paznokci ma Wera? Nie patrz.
Wera ma akurat taki French z bordowym.
Jaką Frenchką ma? Wcale nie ma flagi Francji.
Czas poznać wasze głosy. Zacznijmy, Arturo.
Ja dam Julkę.
Julka.
Julka.
Daj Julkę, to dostaniesz punkt. <laughs>
To ja daję Artura.
Artu, nie Julka.
Tym razem oszustem jest Werka.
O!
Jula! Co ty jesteś?
Jula, ty jesteś nienormalna!
Ty jesteś impostorka taka!
Julka, może jakbyś nie rozumiała jeszcze, to pan Marek może ci jeszcze raz wytłumaczy zasady tej gry, wiesz?
Nie, ja się poddaję. Przy każdym pytaniu, Julka, byłaś impostorem. A ty ani razu nie byłaś oszustem. To jest właśnie ten problem.
Weroniko, przeczytaj swoje pytanie.
Na jakiej części ciała nigdy nie zrobiłabyś sobie tatuażu?
Czy Julia za sabotowanie w tej rundzie może dostać ujemny punkt?
A jeśli nie w tej rundzie, to jeszcze w trzech poprzednich też jakby była opcja?
Czas na pytanie numer 6.
Dobra.
Ostry, proszę.
Bedoes.
Selena Gomez.
Oki.
Ariana.
MGK slash Bambi.
Pytanie, które miała większość z was, brzmiało, kto jest waszym ulubionym artystą?
Swoją stroną Gomez, nigdy słyszałem, żebyś ty piosenki Seleny Gomez słuchała.
Bo teraz mam fazę na Selenę i sobie słucham, jak się idę myć.
Aż często się chyba nie myjesz w takim razie, bo nigdy nie słyszałem.
Ja więcej nie będę nagrywała.
<laughs>
Ja mam często fazy, że ja słucham jednych artystów przez cały czas.
To dobrą fazę zostaw w spokoju.
Przecież ty dzisiaj jeszcze powiedziałaś, że jak wygrasz odcinek, to chciałabyś, żeby zobaczyć Justina Biebera. Ty dosłownie to powiedziałaś dzisiaj z 2 godziny temu.
No tak powiedziałaś, tak, żeby Justin Bieber przyjechał, no.
Tak.
Bo zawsze jak Selena wydawała album, to słuchaliśmy razem tego albumu.
O nie, mnie w to nie miesza. Ja byłem bliski napisać Justin Bieber, nawet ja. Ona nigdy nie słuchała Ariany Grande.
Wera, masz 3 sekundy, muszę odpowiedzieć. Jedna piosenka Ariany Grande.
Yes and?
Ostateczny test. Dajesz swój telefon i sprawdzamy na playliście, czy masz jakąkolwiek piosenkę Ariany Grande.
Nie mam żadnej playlisty i co?
No nie spadasz.
Dobra, no i odpadasz, no. <laughs> No masz pecha.
Wszystko, no.
A dawałem ci szansę jeszcze, dawałem ci szansę.
Moi drodzy, głosujemy. Ostry.
Wera.
Ja też daję Werę.
Wera.
Julka.
Ja dam Julkę.
A oszustem jest Julka.
No i co?
Co?
No i co?
Mówiłem! Wiedziałem!
Ja
Wiedziałem! Najłatwiejsza rzecz na świecie, wiedziałem!
Ty jesteś skancelowana! Skancelowana jesteś!
Moje pytanie brzmiało, jaki jest twój ulubiony artysta muzyczny z Disney Channel?
Kurde, no to miało łatwo, żeby kłamać, no.
Pora na ostatnie pytanie. Arturo, zacznij.
Cholera, ja jeszcze nie napisałem. <laughs> Sekundę. Ale ja nie mam pojęcia realnie, dobra. Nie wiem.
Taka duża liczba, nie?
400.
Czego 400?
Ludzików, co się interesujesz, tak?
W przybliżeniu 40 tysięcy.
250 tysięcy.
Ja daję 40 tysięcy.
200 tysięcy.
Czajnik impostor.
Tak, ja. Artur 400, ja jestem impostor. Wszyscy w tysiącach, Artur 400.
Bo ja dałem tysięcy, tylko zastanawiało mnie u was.
Poczekaj. Jeszcze, ta, tysięcy, tylko zastanawiało mnie u was. Dobra, no jak brzmiało pytanie w ogóle, może się dowiemy.
Pytanie brzmiało, ile najwięcej pieniędzy w gotówce widziałeś na żywo?
A ty tylko 400 zł widziałeś?
<laughs> Jak jesteś dzieciakiem, to masz wrażenie, że dużo ilość pieniędzy to jest ogromny taki stos, a to jest tak naprawdę strasznie mało. Jak się...
No 400 zł na pewno to nie jest dużo.
<laughs> Ciekawe, jak brzmiało pytanie Artura, nie?
Przecież, bo, <laughs> no, dobra, no.
A ty gdzie widziałeś 250 tysięcy?
No właśnie.
W pewnej szafce, w pewnym domu pewnego człowieka, który nie widziałem, nie powinienem widzieć, no. Nie no, generalnie najbardziej podejrzaną liczbę i tak ma Artur, bo nie dał tysięcy.
No ja mam trochę, bo nie ma ten.
Aha, ty nie dałeś tysięcy, dałeś 400.
No ja dałem 400 po prostu, ale w sensie w tysiącach, no bo dla mnie to było oczywiste, że chyba 400 zł to na porządku dziennym każdy widzi. Ale u was mnie jest ciekawe.
Ale ostry zadał pytanie. Ale czego?
No bo byłem ciekawy, czy wy macie, bo ja też na początku nie...
No i nie powiedział czego, nie?
Bo
Poczekał, aż każdy
Ludzików,
tak.
odsłoni. No właśnie.
ludzików.
Ale bo wiecie, kwestia jest taka, że jak ja piszę pytanie, to ja nie wiem, czy ja mam to pytanie wyjątkowe, czy ja mam pytanie ten. No przecież, ale jakbym był impostorem i powiedział, że na przykład 400, to wtedy bym się wkopał, a tak to wolałem przemilczeć, bo może ty jesteś impostorem, cwaniaczku, i tak próbujesz odbić.
Na pewno, to na pewno jestem ja.
Dobra, Artur, wiadomo, że jesteś tym. Ja mogę głosować.
Głosujemy. Artur?
Ja chyba czajnika daję.
Arturo.
Ostry.
Arturo.
Czajnik. Kurna, Arturo to był Arturo. Mogę jeszcze Artura dać? Artura, daj Artura.
Nie możesz zagłosować na mnie.
Nie możesz.
W tej rundzie impostorem jest Arturo.
<laughs> Ej, ja w ogóle, ja od razu powiem, jakie miałem pytanie. Ile zarobiłeś z pierwszej swojej pracy? Nie miałem jak tego obronić, ja nie miałem co zrobić już. Byłem pod taką ścianą.
A tak się no to całkiem logicznie zaczął gadać, no. I się w ogóle nie stresował, a ty czajnik to co?
No co ja co? W rundzie drugiej zadaniem pana Marka będzie wytypować jedną osobę, która mówi prawdę. Na stole obok znajduje się przedmiot, bo nasza produkcja miała za zadanie ukraść jeden przedmiot z pokoju jednego z uczestników. My nie wiedzieliśmy, z którego pokoju przedmiot zostanie ukradziony i znajdzie się na tym stole. Naszym zadaniem jest oszukać pana Marka, że ten przedmiot należy do nas. Czyli Artur, ty musisz kłamać, Wera, ty musisz kłamać, ja powiem prawdę, bo to oczywiście mój, Julka musi kłamać, no i Ostry musi kłamać generalnie.
Ja panu pokażę, to jest generalnie Jigglypuff, Pokémon, wygrany na, to jest taki festyn, tylko to nie był do końca festyn, ale po prostu na takich rzutkach do kubeczków. To jest wydzierany Pokémon, też od razu mogę pokazać, Charizard.
Artur, mogłeś wziąć Charizarda, ale wybrałeś Jigglypuffa.
Jakby był Charizard takiej wielkości, to bym wziął Charizarda, ale był Jigglypuff, był Gengar.
Tylko ty masz wytatuowanego Charizarda na ręku.
Bo jakbym miał wytatuowanego Jigglypuffa, to bym nikt mnie nie brał na poważnie.
I to było kłamstwo, ponieważ ta maskotka należy do mnie. Ekipa w moje ostatnie urodziny zabrała mnie do Energylandii i tam Krzysiu, czyli mój chłopak.
Co ty pierdolisz?
No pan Marek już nie może, nie?
Przecież Krzysiu nawet kosza nie mógł tam wygrać.
Kurde no! A dobra, idźmy dalej.
Ogółem sytuacja jest prosta, ja remontuję pokój generalnie od jakiegoś czasu, szykuję go pod nagranie, tam jest masa różnych maskotek z różnych bajek, jakieś Spidermany, obrazy, mam masę LEDów, wszystko to było kupione tylko po to, żeby wyglądało ładnie w kamerze. Czy taki ktoś postawiłby takie wielkie gówno do swojego pokoju po to, żeby stało po prostu, bez żadnego sensu? No bardziej niż oczywiste, że nie, więc ja mam to do nagrań do użycia.
Ja od razu się przyznam, że ja na przykład nie oglądałam Pokemonów, ja nie wiem, <laughs> co to.
Ja pierwszy raz widzę ten przedmiot! Przepraszam, przepraszam panie Marku.
Pojechałam właśnie z Czajnikiem i z Ostrym i jeszcze z jednym kolegą do Energylandii i przekonałam ich, żeby mi wygrali. I w końcu się udało i wygrali mi Pokemona i do tej pory stoi u mnie w pokoju na oknie i nawet, no niech pan na mnie spojrzy, przecież on idealnie pasuje do mnie.
Byliśmy w Energylandii, to prawda. Aczkolwiek to wtedy nie były urodziny Wery, tylko pojechaliśmy wcześniej, rok wcześniej pojechaliśmy tak ekipą. Było miejsce do rzucania do koszykówki, próbowaliśmy tam wygrać maskotkę, oczywiście tam są tak kosze zrobione, że się chyba nie dało. Następnie poszliśmy na strzelanie do puszek chyba, tak? Do puszek? Czy do czego?
Nie.
Nie no, strzelaliśmy do puszek chyba tym. Yeah. Finalnie wygrałem tą maskotkę i tak, prawda jest taka, że przekazałem ją Julce, ale jej się ta maskotka nie podobała i oddałem ją 2 miesiące temu i od tego momentu leży u mnie w pokoju obok moich trofeów.
Prawie nawet stwierdziłem, że jest szansa, że pan Marek ci uwierzy, ale w twoim pokoju kurwa Jigglypuff, że ty człowieku byś pobił takich ludzi, którzy mają takiego Jigglypuffa w pokoju.
Ale kot w serduszka ma.
No to też mam! Ja p***le!
Wszyscy opowiedzieli swoje historie, troszkę sobie poprzeszkadzaliśmy, także teraz zadaniem pana Marka będzie wskazać jedną osobę, która mówiła prawdę.
Dla mnie osobą najbardziej wiarygodną z tych wszystkich waszych opowieści jest Julka.
Na pewno pan się może jeszcze zastanowi.
Nie no, byłem w Energylandii. Nie ma strzelania do puszek.
Zgadł pan. Wielkie brawa. Jula zdobywa jeden punkt. Czas na finał. Jest to runda, w której wyłonimy najlepszego oszusta z naszej grupy. A zmierzą się Julia z Werą. Patrząc sobie prosto w oczy, wtedy przekonamy się, która z nich lepiej kłamie. Teraz Jula, twoja kolejne zadanie otwartego pytania do Wery. Możesz pytać o co tylko chcesz. Przed nią już czeka karteczka i już za chwilkę zobaczymy, czy będzie kłamała, czy mówiła prawdę.
Czy kiedykolwiek, jak miałaś przerwę z Justkiem, spotykałaś się z kimś?
Wera właśnie odsłania kartkę.
Ja na przykład nie znam realnie odpowiedzi, to jest ciekawe dla mnie, interesujące.
Więc tak, no ciężko mi się z tego tłumaczyć, ale my czasami się rzeczywiście rozstajemy i byliście świadkami niejednokrotnie tego.
Ja więcej widziałem waszych przerw niż w sumie związku chyba.
I nigdy nie spotykałaś się z żadnym chłopakiem, nawet, nie wiem, podczas jak była kłótnia i były nawet te 3 dni.
W sensie ja mam dużo przyjaciół.
Wiadomo! Jezus Maria! Jezus Maria! To jest ten kolega, o którego masz się nie martwić! Jak się czujesz? Jak się czujesz? Jak się czujesz, Justek?
I z żadnym kolegą nie pisałeś w żaden sposób romantyczny przez Facebooka, Instagrama i tak dalej.
Może pisałem, ale to był tylko przyjaciel.
Nie wydaje mi się, żebym coś takiego pisała, czy nawet druga osoba by mogła coś takiego odebrać.
Według mnie to było kłamstwo.
O damn! O damn! Wera!
I to było kłamstwo.
Jezus Maria! Jezus Maria! Co się dzieje? A nie wiedziałem o tym!
Bo rzeczywiście my z Krzyśkiem no, mamy burzliwą relację i kiedyś naprawdę się rozstaliśmy tak, że myślałam, że do siebie po prostu nie wrócimy, nie? I byłam na randce, no!
Ja nie chcę być w związku. One mi złamią serce.
Dziewczyny, macie remis. Teraz Wera zadaje pytanie otwarte do Julki. Jesteście w to naprawdę dobre. Szacunek ogromny dla was, Wera. Nie hamuj się, proszę bardzo.
Ja wstałem całkowicie, jestem innym człowiekiem od teraz, mi się wydaje.
Ilu miałaś partnerów seksualnych?
Trzech. Przed czajnikiem spotykałam się jeszcze z jednym chłopakiem, ale nie jest osobą publiczną, więc nie będę wymieniała z imienia i z nazwiska. Potem był czajnik i teraz jest mój obecny partner.
A czy przez partner seksualny rozumiemy osobę, z którą uprawiałaś stricte seks, czy robiłaś też jakieś inne seksualne rzeczy?
Wera, ty pytasz o robienie loda tak, ale ty jesteś... <laughs> Ty jesteś zbereźna!
Artur!
Jeszcze jak to powiedziała, zgrabnie!
Dla mnie, ja miałam partnerów seksualnych, że coś doszło, trzech.
A coś doszło, to znaczy, że to doszło.
No, obstawiam, że mówisz prawdę.
Kłamiesz, bo jest troszkę...
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Prawda?
Teraz Jula, możesz zadać pytanie. Wera albo wygra, albo wyrównasz.
Czy kiedykolwiek byłaś o mnie zazdrosna?
Pod względem romantycznym?
No.
Pod względem romantycznym akurat nie.
O! Co? A my nie wiemy, czy ona kłamie w sumie.
Byłam zazdrosna, <laughs> jeżeli chodzi o takie atencje i spędzanie czasu, bo wy pracowaliście wtedy razem nad projektem. Ja byłam taka trochę odsunięta, więc Krzysiek spędzał z wami więcej czasu po prostu, ale nigdy nie myślałam, że pomiędzy wami coś tam mogłoby być.
Wera mówi prawdę.
Wera, pokaż nam wszystkim, czy mówisz prawdę. Moi drodzy, Wera wygrała! Jeżeli chcecie zobaczyć taki kolejny film, mile widziana łapeczka w górę. Następny film na ekranie za 3, 2, 1.